Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie przechodzili tylko parkoury od was, czyli parkoury od widzów, więc no, bardzo serdecznie zapraszam was na odcineczek. Okej, więc jesteśmy sobie już właśnie na pierwszym parkurze w tym bardzo fajnym odcinku oraz ten parkur to jest niemożliwy parkur. No i ja takie parkury uwielbiam na sam początek odcinka. Ale no, więc my chciałam powiedzieć, że bez przedłużania przechodzimy sobie ten parkur, no ale jednak zginęłam. Ale pomijając ten fakt, sobie już teraz bez przedłużania przechodzimy ten parkur. Dobra, pyk, pyk. Normalnie Demka tutaj będzie pro w tym odcinku, tak myślę. I no. No to myślę, że oszczędzę wam tego bólu oraz patrzenia na to, jak Demka co chwilę ginie oraz po prostu myślę, że zrobię po prostu takie cięcie krótkie oraz się będziemy widzieć tam, o tam, tam, tam. No. Okej, jestem już właśnie tutaj oraz to długo aż tak bardzo nie trwało, jak myślałam. Okej, tego nie było, ale dobrze, więc tutaj my jesteśmy sobie właśnie oraz hop i hop. O, no i super, no i fajnie. Tylko ja tutaj bym chciała ten klucz, znaczy jaki klucz? Kryształ, kryształ bym chciała tutaj zdobyć, o ile będę mogła.
No to chyba sobie tego kryształu nie zdobędę.
Ale no, wracając to my sobie bardzo fajnie, powolutku będziemy sobie przechodzić ten parkour. Dobrze, widzę, że tam jest w oddali kolejny kryształ, więc może mi się uda tam dożyć jakoś. Albo dojść, ale Demka normalnie tutaj triki robi. I no, dobra, pyk, pyk.
A few moments later.
I no, o. Serio, znowu. Oraz no, my sobie tutaj dalej przechodzimy parkour. Ja tutaj powoli będę przechodziła ten parkour, ponieważ się bardzo boję. No to się widzimy już, jak tam będę dalej w parkurze.
2,000 years later.
Okej, jesteśmy sobie właśnie już tutaj prawie przy końcu tego oraz tutaj zauważyłam żółtą bramę i to mi się dość nie podoba i to bardzo.
Hello there.
Ale no, może mi się tutaj uda. O, no i super, no i pięknie, o, dobra, no i teraz będę mogła wziąć ten kryształ, no i super. Witajcie widzowie, tutaj udało mi się zdobyć żółty klucz oraz tam właśnie był on. No i super, no i w końcu mi się udało tutaj właśnie znaleźć klucz. O, drzwi. Jak ja uwielbiam drzwi, dobra, sobie wszystkie... Czemu nie mogę drzwi otworzyć? Okej, udało mi się w końcu to otworzyć drzwi oraz jestem bardzo mądra, ponieważ wszystkie trzy drzwi otwieram. A dobra, może te by wypadało zamknąć, nie? Może jednak nie. Dobra, zostawię tak otwarte drzwi.
Chyba powinnam jednak zamknąć te drzwi, ale no, dobra, więc ja sobie tutaj znowu pójdę po ten żółty klucz oraz, jak widzicie, chyba uda mi się przejść ten niemożliwy, bardzo fajny parkour. Jesteśmy sobie właśnie tutaj znowu z naszymi ulubionymi drzwiami. Tutaj by wypadało je zamknąć, nie? Dobra, jednak nie zamykam drzwi, tylko bym tutaj, o, musiała bardzo ładnie. Dobra, to nie te. To też nie. No. Jak ja uwielbiam drzwi, ale no, dobra, sobie tutaj te, dobra, to nie te, to lepiej ja je zamknę, to te. Ale mnie przesunęły te drzwi. I no, dobra, to są te jednak. Pyk, pyk, ja bym chciała te otworzyć. Dobra, nie, te mają lawę, te też mają lawę, więc te się niech otworzą. To my się widzimy już za niedługo.
Much, much, much later.
Hejka wszystkim, tutaj Demka. Udało mi się tutaj właśnie przejść te piekielne drzwi. Ale no, pomijając ten fakt, udało mi się wziąć tutaj właśnie kolejny kryształ. No to sobie właśnie tutaj skaczemy dalej. O, tutaj widzę, że jest kryształ, jak fajnie. Dobra, hop i hop. Jakby co, ja tutaj nie skinęłam, wy nic nie widzieliście. Oraz no, tutaj widzę, że jest brama z grawitacją oraz no tutaj widzę, że pyk, pyk. O, to akurat było łatwe oraz pyk. Gdzie jest meta? Tam jest meta. Sobie będziemy teraz skakać do mety. Tutaj jeszcze raz hop i hop. Albo nie, jednak nie hop, hop. O, no i super. Okej, jesteśmy sobie już właśnie tutaj na kolejnym bardzo fajnym parkurze, chociaż może takim niefajnym, ponieważ tutaj widzę, że no start trochę mnie już nie lubi, ale no dobra. Sobie tutaj bez przedłużania hop i hop, no jednak nie hop. Wydaje mi się, że tutaj będę się troszeczkę męczyła, dobra, może jednak nie. Albo jednak tak. Przepraszam was za takie krótkie cięcie, ale udało mi się właśnie to przejść oraz tutaj znowu sobie spadamy i pyk do teleportera. Dobrze. Oraz teraz myślę, że będę musiała, a nie. Tutaj widzę, że są jagódki, więc bardzo fajnie. Ja się ogólnie już tutaj uleczyłam oraz udało mi się właśnie aż tyle przejść tego, więc jestem z siebie bardzo dumna. I no, dobra, dobra. Sobie teraz dalej sobie to przechodzimy. O, ogólnie przepraszam was, że tamten cały moment jakby było takie jedno wielkie cięcie, ale ogólnie no to potrzebowałam skupienia. Ale no, sobie tutaj idziemy, dobra, dobra, tutaj jest już końcówka, więc no, dobra. No i super. Tutaj widzę, że są bardzo fajna, wydaje mi się, że to jest taka jakby ścianka spinaczkowa, no tak mi się to właśnie tak skojarzyło. I no, dobra, oraz myślę, że tam jest właśnie meta, dobra, hop i hop. O, tutaj jest meta, o, jak fajnie, no i pyk. Pyk.
Okej, jesteśmy sobie właśnie już tutaj na kolejnym bardzo fajnym parkurze, w tym bardzo fajnym odcinku oraz ogólnie nie wydaje mi się, żeby tam na starcie był jakiś ukryty klucz, więc no, wydaje mi się, że mogę sobie ten bardzo fajny parkurek przechodzić dalej.
O.
Ale no, ogólnie jak zwykle to bym chciała wam bardzo podziękować za wszystkie parkury, które ogólnie tutaj dla mnie zbudowaliście. Naprawdę bardzo dziękuję. Ponieważ wiem, że no z budową parkura no to trzeba się troszeczkę napracować, więc naprawdę bardzo, bardzo dziękuję każdemu, kto postanowił, że zbuduje taki parkour dla mnie. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję i bardzo serdecznie pozdrawiam. I no, ogólnie sobie tutaj, o dobra, tutaj musimy iść do góry, hop i hop i hop. Tutaj kryształ, kryształ, o jak fajnie. Jak sobie tutaj wzięliśmy już kryształ, to teraz zrobię coś, czego się wcale nie spodziewacie. A mianowicie napiję się wody. Okej, więc już się napiłam wody oraz teraz bez przedłużania mogę sobie dalej przechodzić ten parkour. Dobra, hop i hop. Dobra, tutaj sobie zeskoczymy stąd. O, no i super, weźmiemy sobie kryształ. No i super. Tutaj widzę, że jest fajna uśmiechnięta buźka, więc sobie tutaj będziemy po niej skakać chwilkę. O, no i super, dobra, dobra, hop i hop. O, no i tutaj widzę, że jest kolejny kryształ oraz dobrze, no weźmiemy sobie go, bo na wszelki wypadek. No bo wiecie, no Demka to może prawie wszędzie zginąć, więc lepiej wziąć ten kryształ, nie? Ale no ja właśnie takim czymś mówię. Ogólnie to wtedy, kiedy to nagrywam, to niedawno wróciłam ze szkoły oraz przyznam wam się, że no tak, no dzień miałam dość dobry, dobrze mi poszedł sprawdzian,
który dzisiaj pisałam, no wydaje mi się, że dobrze poszedł.
Więc wydaje mi się, że jest dobrze. Pozdrawiam wszystkie osoby, które właśnie niedawno pisały jakiś sprawdzian. Ogólnie też bym chciała wam się zapytać, jak tam, co tam u was słychać, jak tam wam dzień mija. Mam nadzieję, że dobrze wam mija dzień. No i fajnie. Oraz no, jesteśmy sobie właśnie tutaj już przy mecie oraz wcześniej tutaj niechcący weszłam już do tej mety, a tutaj właśnie zauważyłam, że jest tutaj napis dla mnie napisany, więc no. Dla Demka 99, like subik. O no, pamiętajcie, żeby zostawić subika oraz łapeczkę w górę, tak jak tutaj właśnie piszę o like i subik, no, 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 dobrze ten właśnie napis mówi, no. No, teraz mi się wydaje, że będziemy mogli sobie już właśnie wejść do mety, więc pyk. Okej, więc jesteśmy sobie już właśnie tutaj na kolejnym bardzo fajnym parkurze oraz tutaj widzę, że są Tesle oraz wydaje mi się, że to będzie bardzo szybki parkur, więc sobie właśnie go tak szybko przechodzimy. Dobrze, czyli wydaje mi się, że będę musiała właśnie po tych klockach tutaj skakać. Dobra, dobra, hop i hop. O, jak fajnie, tutaj są jeszcze jagódki, więc po prostu bardzo fajnie. Dobra, dobra, sobie tutaj znowu do tych jagódek. Ja uwielbiam po prostu te jagódki, o, na parkurach, o, no, no i super. Okej, więc mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików takich jak ten, więc no. Ogólnie jeszcze tak na koniec odcinka, to jeżeli tutaj wytrwaliście do właśnie tego końca, to Wam bardzo serdecznie gratuluję.
Jeżeli dotrwaliście właśnie do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu Pan Kamlot. Pan Kamlot, ponieważ ostatnio mu właśnie taką ostylówkę zmieniłam, możecie też ją ocenić w komentarzu. U mnie jest ona naprawdę bardzo fajna i no. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca oraz mam nadzieję, że się spotkamy już właśnie w następnym filmiku, więc no, papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.